Siła spojrzenia opadającej powieki. Wykonaj ze mną makijaż, który optycznie powiększa Twoje oko. Zaczynamy od jasnego cienia, który aplikuję na całą powiekę, lekko w załamaniu i lekko pod brwią. Następnie użyję pięknego pastelowego liliowego cienia w załamaniu powieki. Ty możesz użyć każdego innego koloru w odcieniach brązu. Zewnętrzny kącik to już matowy cień szary, do tego konturówka w linii rzęs roztarta pozostałością cienia szarego. Pozostałością cienia szarego również rozcieram dolną linię rzęs tym samym cieniem. Sekretem makijażu są pięknie wytuszowane rzęsy. Używam mojego ulubionego, na który mówimy sztuczne rzęsy w butelce. Następnie zostaje nam modelowanie twarzy. Używam rozświetlacza na szczytach kości policzkowych, do tego poniżej lekko róż, poniżej użyję bronzera i bronzera również możesz użyć na wystających kościach żuchwy. Jeżeli oczekujesz produktów, które nadadzą siłę Twojemu spojrzeniu, zostaw komentarz powieka, a ja skontaktuję się z Tobą.